Zastanawiałeś się kiedyś, czy osoba ci bliska nadużywa alkoholu? Czy sposób, w jaki pije i się zachowuje po wypiciu, jest normalny, czy jest to może już problem? A może się zastanawiałeś, czy to ty nie nadużywasz czasem alkoholu? Czy sześć piw wypitych w weekend lub drink codziennie wieczorem po pracy dla rozluźnienia to jest już problem, czy też nie? Ja często słyszę takie pytania od moich pacjentów, od moich podopiecznych i się zastanawiam, jak im odpowiedzieć. Jak im odpowiedzieć na pytanie, czy y, picie codziennie drinka to jest alkoholizm? Albo czy picie tych sześciu piw w weekend to jest alkoholizm? Jak dużo trzeba wypić, żeby być alkoholikiem? Jak często trzeba pić, żeby być alkoholikiem? No i odpowiem Ci na to pytanie. Ja nie wiem. Tego nie wiem, bo objawy uzależnienia, które opracowało, opracowała Światowa Organizacja Zdrowia, w ogóle nie mówią o ilości. One nie mówią ani o tym, jak długo trzeba pić, ile trzeba wypić, ani nawet tego, jak się potem czujesz. Chociaż nie, to jest tam. Tych objawów jest sześć. W następnych filmikach spróbuję w jakiś sposób je przybliżyć, żeby były bardziej zrozumiałe. Natomiast zachęcam Cię do tego, że jeżeli będziesz miał wątpliwości, czy Twoje picie jest bezpieczne, to żebyś się udał do specjalisty, który Ci pomoże, yy, nie wiem, tę diagnozę postawić, który Ci pomoże rozpoznać to picie. Czy ono jest bezpieczne, czy jest już uzależnieniem. Może warto się temu przyjrzeć.